21 marca 1944 roku około godziny 16 mieszkańców wsi Męcikał w powiecie chojnickim poruszyły huki wystrzałów, które rozbrzmiewały echem zaciekłej walki partyzantów z hitlerowską żandarmerią i formacją SS. Wybuchy wstrząsnęły powietrzem, a leśne echo niosło je daleko. Łoskot eksplozji był początkiem krwawej tragedii dla dziewięcioosobowej grupy partyzanckiej tajnej organizacji wojskowej Gryf Pomorski, mającej w pobliskim lesie swój schron, zaszyfrowany pod kryptonimem Zielony Pałac. Gruba pokrywa śnieżna, jaka pokryła tej nocy ziemię i poszycie lasu, stała się sprzymierzeńcem hitlerowskich napastników, gdyż nie pozwoliła partyzantom wystawić warty na zewnątrz bunkra, aby nie pozostawić jakichkolwiek śladów. Dowódca grupy, Henryk Grabosz, uchylił właz. W tym momencie spostrzegł nadchodzącego współtowarzysza broni, który poprzedniego dnia opuścił schron dla załatwienia spraw organizacji. Widząc go teraz powracającego z kimś w hitlerowskim mundurze, pomyślał, że do jego powrotu o tak nieoczekiwanej porze dnia i śnieżnej pokrywy zmusił go poważny powód. A postać w hitlerowskim mundurze skojarzył z dezerterem przybywającym do partyzantki. Nagle usłyszał z ust nadchodzącego kolegi dwa słowa: to tu. Gdy spostrzegł, że esesman podnosi broń do strzału, Grabosz błyskawicznie podbił drążek podtrzymujący klapę włazu i pociągnął za sznurek dzwonka alarmowego. Józefowi Dorawie i Edmundowi Kroplewskiemu polecił pilnowanie włazu, a sam udał się do pomieszczenia mieszkalnego, aby zapoznać pozostałych z sytuacją i zorganizować obronę. W tym czasie hitlerowcy wsunęli przez wentylator dwa granaty z gazem łzawiącym. Zapasowym wyjściem partyzanci wyczołgali się na powierzchnię, gdzie trwała już walka podjęta przez kolegów, którzy uderzyli na atakujących z włazu. Celnymi strzałami zlikwidowali kilku hitlerowców przebywających w obrębie bunkra. Pozostali zmuszeni zostali do ucieczki. Grupa nie poniosła na razie żadnych strat. Wykorzystując moment zamieszania, partyzanci rzucili się w ślad za napastnikami z zamiarem przebicia się przez pierścień otaczającego wroga. Ale na skraju zagajnika na partyzantów gruchnęły huraganowe strzały. Hitlerowcy prażyli ogniem karabinów maszynowych, załamując kontratak.
Próba przebicia się w odwrotnym kierunku również nie powiodła się, gdyż hitlerowcy otoczyli cały obszar podwójnym pierścieniem. Poległ Edmund Kroplewski, Józef Mrozik, a ciężko ranny w brzuch został Jan Wirkus, który wrócił do schronu. Niepowodzenie kontrataku ośmieliło hitlerowców, którzy przypuścili kolejno dwa szturmy, krwawo przez partyzantów odparte. Ostatni atak dokonali przy pomocy specjalnie do tych celów tresowanych psów. W przerwach między atakami hitlerowcy imiennie nawoływali Henryka Grabosza, dowódcę grupy, do poddania się. Kiedy zapadł wreszcie upragniony zmrok, partyzanci wycofali się do schronu, zabezpieczając jego wyjście. Hitlerowcy po wymianie strzałów szybko zrezygnowali z dalszej walki. Dowódca grupy zniszczył aparaturę radiową, dokumenty, zabrał żywność i papierosy dla pozostałych kolegów. Pod osłoną nocy pozostała przy życiu grupa partyzancka podczołgała się na skraj zagajnika w bezpośrednim sąsiedztwie hitlerowskich stanowisk. Dowódca postanowił przebić się, ustalając grupę na kształt klina, którego ostrze stanowił Stanisław Przytarski i on sam. Ruszyli. Celne strzały zlikwidowały pierwsze stanowisko wroga. Wkrótce Grabosz zrozumiał, że znajduje się na ostatniej linii okrążenia. Odwracając się do kolegów, dał rozkaz: naprzód! Sam skoczył w pasmo drzew świerkowych, strzelając do hitlerowców. Żandarmi rzucili się do ucieczki. Była to obsada nowej linii. W chwilę potem przybiegł Jan Bronka, oświadczając, że pozostali trzej koledzy zaraz do nich dołączą. Na nieszczęście na leśnym dukcie zatrzymał się samochód i oświetlił wzgórze, na którym zalegali trzej pozostali. Musieli się oni wycofać. Grabosz i Bronka ruszyli w kierunku szosy prowadzącej do Chojnic. Już świtało, kiedy ukryli się w zagajniku obok Zbenin. Odgłosy walki prowadzonej wokół Zielonego Pałacu dochodziły do godziny 9 rano, co oznaczało, że pozostali trzej koledzy nie zdołali się przedrzeć. Wkrótce zapadła cisza oznajmiająca o śmierci Stanisława Przytarskiego, Franciszka Lesmana i Jana Stutenberga. Dzisiejszy odcinek powstał na podstawie artykułu ze strony historiachojnic.com, na którą Was serdecznie zapraszam. Znajdziecie tam sporo ciekawych artykułów. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć historię Zielonego Pałacu i zachęcić do odwiedzenia go. Znajduje się on przy trasie Chojnice-Kościerzyna, około 2 km przed wsią Męcikał, po lewej stronie jadąc od Chojnic. Znajduje się tam parking, z którego po kilku minutach i około 700 metrach dotrzecie do miejsca, a naprawdę warto.
Natomiast we wsi Męcikał, na wlocie od strony Chojnic po prawej stronie, znajduje się obelisk upamiętniający żołnierzy partyzantów. Ciała poległych ekshumowano po wojnie i pochowano je na cmentarzu parafialnym w Brusach. Jeśli film się spodobał, proszę daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Miło mi będzie, jeśli napiszesz, czy znałeś Zielony Pałac. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!